Ewangelia pełna jest cudów, znaków. Niewidomi odzyskują wzrok, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą. Jednak Jezus nie ma ich na zawołanie. Jest powściągliwy w odsłanianiu swej boskości. Z uporem unika wielkiej widowiskowości, sensacji, efektownych pokazów. Jedynie ludzka bieda, nieszczęście, wołanie na krawędzi rozpaczy wydzierają Jego moc. Objawia się ona jedynie w obliczu wiary, bowiem znaki, które czyni, nie wymuszają wiary, lecz z niej wypływają. To wiara powoduje znak, a nie odwrotnie. To dlatego Jezus reaguje tak niezwykle ostro i jednoznacznie w stosunku do tych, którzy przyszli do Niego, aby wystawić Go na próbę, żądając znaku. Niestety, wbrew pozorom, to pragnienie znaku bardzo często staje się również naszym pragnieniem. Pojawia się ono szczególnie w sytuacjach trudnych, doświadczenia cierpienia, życiowych, życiowych przesileń, wyborów i decyzji. Wtedy często od jakiegoś konkretnego znaku uzależniamy naszą przyszłość, próbując sobie wmówić, że Bóg tak chciał. Kiedy indziej, nie otrzymując upragnionego znaku od Boga, powątpiewamy nawet w Jego obecność. Na czym polega błąd? Antony de Mello w jednej ze swoich książek pisze: rybka w oceanie pyta inną rybkę: przepraszam, którędy do oceanu? Czy możesz mi powiedzieć, gdzie go znajdę? Powiesz, to paradoks, głupota stawiać takie pytania. Ale czyż nie jest głupotą domagać się znaku od Boga, gdy cały jesteś w nim zanurzony?
Myślę, że zamiast oczekiwać na jakiś znak od Boga, w duchu wiary spróbujmy zrozumieć znaczenie tego, co już stało się Twoim, moim udziałem. W obliczu wątpliwości co do dalszej drogi, bo mamy problemy w rodzinie, bo nie potrafimy znaleźć wspólnego języka z innymi, bo ktoś nas może mocno skrzywdził, nie czekajmy na znak. Bądźmy jak mieszkańcy Niniwy. Zawierzmy siebie Chrystusowi. Uwierzmy w Jego moc i obecność Jego łaski, która przemienia myślenie nawet tych, co mają serca osiadłych i nie przemieniają swojego życia w nic poza sobą. Prośmy Chrystusa o Jego obecność w naszym życiu. To wystarczy.